Hej wszystkim, dzisiaj będziemy nagrywać literalnie. Dobra, może wpiszmy, że... Zobaczymy, czy nam coś da. A, dobra. Hmm. Dobra, to może d, o, m, do, domek. D, o, m, E, K. Nie no, będzie... Będzie źle, bo będą powtarzały się litery. Hmm. Dobra, jajko. Ajk. O, ma, o, to popularna litera. Dobra, a jest drugie też. Co może być? Macz, macz, macz. Dobra, może sprawdźmy tak. O, dobra, jest dobrze. Wy. Wa. No, jak było ci, a to A ostatnio nie było. Hmm. Chwilę pomyślę. Spróbujemy żabka. No dobra, już źle zrobiłam, nie że. A, B, K, A. Dobra, zobaczmy. A, dobra, jest dobrze. Zobaczmy. Wa. Możliwe, że będzie tak. W, A. Hmm. Spróbujmy jeszcze takie coś takiego. W, A, B, I, C. Sprawdźmy, czy będzie ci, czy będzie w pierwszy. U, dobra. W będzie pewnie albo przedostatnie, ale nie no, nie wiem. Hmm. Możliwe, że będzie P. P. Hmm. Jak to zrobić? Hmm. Dobra, może Paweł?
Ta, może być też ty. Hmm. Pewnie przegramy, bo jestem w to słaba. Jest coś takiego bardzo podobnego, tylko macie pięćdziesiąt chyba tych szans i możecie się poddać. To się nazywa Wordle. Tak się to pisze. A czyta się Wordle. Hmm. Hmm. Dobra, poddajemy się. B, A, D, A. Poddajemy się. Nie udało się. Salwa. To było ciężkie. Papatki. Zasubskrybujcie kanał.